Jak się nazywasz? Dlaczego tak ciągle barki podnosisz do góry? I ile lat trenujesz? <laughs>
Nazywam się Laber Michał. Na siłowni trenuję od 2 lat. Wcześniej trenowałem przez 5 lat sztuki walki. Nie wiem, z czego to wynika, że podnoszę barki do góry.
Może cały czas blok. Wiesz, sztuki walki.
Może to być tak, mogę tak ściemniać, że cały czas jestem.
Cały czas.
Ktoś z boku zarzucił mi, czemu jesteś taki kurwa sztywny, to ja mogę udowodnić, że nie jestem.
No nie było widać, jeszcze raz, jeszcze raz.
Że jestem wyluzowany.
No i o to chodzi. Chuck Norris by był, kurde.
A sztywny jestem, bo <laughs> jak ćwiczę, to ćwiczy połowa mojego ciała. Każda partia mięśniowa, nie tylko ta, która powinna <laughs> brać udział. No nie wiem, z czego to wynika. Z takiego skupienia, zaangażowania, że tak chcę, żeby było dobrze, że się usztywniam, nie wiem.
Ale wiesz, że to już trzeba wyeliminować, trzeba kontrolować, tak?
Tak już wiem, jak już że muszę nad tym pracować w ten sposób.
To dobrze, że to rozumiesz, bo to nie każdy, kurde, potrafi sobie spoić.
Ja wiem, o co chodzi. To nie jest tak, że przyszedłem tutaj i uczyłem się przedwczoraj, bo śledzę materiały na bieżąco i to też nie jest tylko z mądrych.
Najgorsi, jeśli ci się trafią klienci, to tacy, którym chcesz powiedzieć, że coś źle robią, a im się wydaje, że robią dobrze. Bo on z punktu swojego widzenia, on myśli, że jest dobrze, nie? Są tacy i powiem ci, że tacy są najgorsi, że chcesz mu coś jest dla jego dobra, a on niestety myśli, że jest inaczej, nie? To jest najgorsza rzecz. Jak ktoś jest po prostu tak skrajnie uświadomiony w swojej tej niewiedzy, że on niestety wie lepiej.
Ja już mam takiego klienta od miesiąca, trenujemy razem i nie na każdym treningu, tyle że tam średnio raz, dwa razy w tygodniu uda mi się go przyciorać. Ja na przykład pytam go, no to powiedz mi mniej więcej, jak trenowałeś, bo ja go widzę, on 3 razy w tygodniu jest zawsze. Ja mówię, to powiedz mi, jak trenowałeś, ja ci powiem, co zmienimy i jak to będzie wyglądało. On mówi, no na tej maszynie zawsze wyciskanie na ławce siedząc, na maszynie. Zawsze robiłem na tym, robiłem klatki, barki na maszynie i biceps na modlitewniku na maszynie z linką. Ja mówię, powiedz, że żartujesz. A on mówi, no nie. I później poszedłem biegać, bo jak on po 15 minutach się spocił, bo jest mojego wzrostu, ale z brzuchem. Jest normalnie z brzuchem, ma cycki i dlatego chciałem zapytać, czy jeżeli ja już mu dietę, zapotrzebowanie kaloryczne, czy to jest tak, że na przykład 200 w górę to jest masa, 200 w dół i już będzie redukcja i później stopniowo.
Ja bym zaczął od tego, żeby mu ustalić całą dietę, nie obcinać nic. Niech on ten trening robi 2-3 tygodnie i dopiero go obserwujesz, co się z nim dzieje. Bo na razie nie ma co w dół, w górę, w dół, w górę, bo nie wiadomo przede wszystkim, czy on się tej diety trzyma.
Nie da się upilnować, ludzie przychodzą.
No właśnie, nie da się upilnować. A dwa, że trzeba obserwować, czy to aby przypadkiem nie jest za dużo. Na takiej obserwacji wyjściowej, nie? Bo musimy gościa jeszcze poznać tak, wiesz, motorycznie, czy on, wiesz, Może być za dużo. Czasem jest za dużo.
Czyli robisz, wyjdzie mu na przykład tam 2900, 3000, zostawić i zobaczyć, jak reaguje.
Mhm.
On w miesiąc twierdzi, że 5 kilo.
Tak, tak.
Ja wiem, że tak zdrowo, naturalnie jest pół na tydzień.
Pół na tydzień, tak.
Pół na tydzień.
Pół na tydzień nieodczuwalne jest i on wtedy te efekty ma takie, że nie będzie tego momentu, że on podje i ten efekt jojo powstaje, nie? Tak.
No właśnie, on się cieszy, że już 5, no dzięki, dzięki, fajnie, że jest 5, a odrzucił tylko fast foody. Śniadanie mówi na przykład, jem te płatki kukurydziane, o których mówiłeś. Mówi owsiane, nie kukurydziane. Jak on sobie kukurydziana zaleje mlekiem, to, <laughs> ale ludzie tak, no to jest masakra.
Jeszcze z miodem.
Ja już to wiem, no ale też pamiętam swoje początki. Błądziłem, naprawdę błądziłem i chodziłem, a dopiero później to wychodzi wszystko. I nawet tutaj ćwiczenia, które lubiłem, które robiłem, które komuś tłumaczyłem, a jest moment, jest ten łokieć, jest to dopięcie i już inaczej wchodzi. I ja też się cieszę, że dla siebie to nie jest tak, że ja przyszedłem, wszystko wiem tego, tylko sam rozwijać siebie mogę w ten sposób, że po treningach z tobą zmieni się mój trening i ja będę krok do przodu, nie z YouTube'a od Karmowskiego czy z gazet Muscular Development, bo to jest wiedza, której się nie wyczyta właśnie.
Mhm. Słuchaj, a to tak będziesz chciał próbować się pracować jako instruktor, tak?
Tak, tak.
Pokaż jeszcze swoją dziarę pamiętną.
<laughs>
Bo to warto mieć, kurde, musisz dalej stanąć w takim razie i tak do światła nam. O, tylko ja to zrobię najazd.
Nie napinam.
Musimy z bliska. O kurde, co to jest?
Jest nieskończona, bo tu jest wiele elementów właśnie, gdzie te kolory przechodzą w tej części. W tej części już nie zdążyliśmy. Także szczegółowe elementy będą dopiero we wrześniu.
Grubo, grubo. Bolało? Słyszałem, że jednego dnia, tak?
Zawsze boli. Nie, nie, nie. Jeden dzień to jest sesja góra, drugi dzień to jest tutaj. No ma dużo, dużo klientów, także trzeba czekać z pół roku zawsze. Kolano najgorzej, czyli już wiem, że kolana, łokcie to jest masakra.
Jedna osoba robi?
Jedna, jedna i jest w Dąbrowie Alien. W Dąbrowie Górniczej, tak.
Dąbrowa Górnicza, tak?
Tam jest magik, tyle co ma nagród na ścianie i no na stronie można zobaczyć, Alien Dąbrowa Górnicza. Twarze, portrety koleś robi takie, że to jest masakra.
To zareklamowaliśmy gościa.
<laughs> Dobra.
Powodzenia życzę. Masz tutaj pytania, co masz mi pokazać na praktycznym.
To dla mnie.
I wołaj następnego.
Dziękuję.